Szczęść Boże, witajcie. Kolejny dzień naszych rozważań. Zapraszam do wysłuchania drugiej części 10. rozdziału według świętego Marka. Posłuchajmy uważnie.
Gdy wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, pytał go: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: Czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij ojca swego i matkę. On mu rzekł: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał z miłością na niego i rzekł mu: Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał wokoło i rzekł do swoich uczniów: Jak trudno jest bogatym wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie zdumieli się na jego słowa, lecz Jezus powtórnie rzekł im: Dzieci, jakże trudno jest wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. Oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą: Więc któż może nas zbawić? Jezus spojrzał na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Wtedy Piotr zaczął mówić do niego: Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Jezus odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci i pól, z powodu mnie i z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał stokroć więcej teraz, w czasie domów, braci, sióstr, matek, dzieci i pól, wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Lecz wielu pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi. A kiedy byli w drodze, zdążając do Jerozolimy, Jezus wyprzedzał ich, tak że się dziwili. Ci zaś, którzy szli za nim, byli strwożeni. Wziął znowu 12 i zaczął im mówić o tym, co miało go spotkać. Oto idziemy do Jerozolimy. Tam Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie. Oni skażą go na śmierć i wydadzą poganom. I będą z niego szydzić, oplują go, ubiczują i zabiją, a po 3 dniach zmartwychwstanie.
Wtedy zbliżyli się do niego synowie Zebedeusza, Jakub i Jan, i rzekli: Nauczycielu, chcemy, żebyś uczynił nam to, o co cię poprosimy. On ich zapytał: Co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: Użycz nam, żebyśmy w twojej chwale siedzieli jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Jezus im odparł: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: Możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: Kielich, który ja mam pić, pić będziecie. I chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy 10 pozostałych to usłyszało, poczęli oburzyć się na Jakuba i Jana. A Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami, lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał być pierwszy między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie za okup za wielu. Tak przyszli do Jerycha. Gdy wraz z uczniami i sporym tłumem wychodzili z Jerycha, niewidomy żebrak, Bartymeusz, syn Tymeusza, siedział przy drodze. Ten słysząc, że jest to Jezus z Nazaretu, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Wielu nastawiało na niego, żeby umilkł, lecz on jeszcze głośniej zaczął wołać: Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i rzekł do niego: Zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: Bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się i przyszedł do Jezusa. A Jezus przemówił do niego: Co chcesz, abym ci uczynił? Powiedział mu niewidomy: Rabbuni, żebym przejrzał. Jezus mu rzekł: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim drogą.
Tą drugą część rozpoczynamy od spotkania z bogatym człowiekiem. Myśl, która myślę, że na pewno pojawia się w nas, kiedy słuchamy tego fragmentu, to taka, czy zatem bogactwo jest sprzeczne z byciem uczniem Chrystusa. Czy każdy z nas powinien iść, sprzedać wszystko, co ma, żeby móc osiągnąć zbawienie? I patrząc na całą Ewangelię, możemy powiedzieć, że nie.
Nie wszystkim Jezus nakazuje oddać wszystko. Nawet więcej. Pismo Święte w wielu swoich fragmentach wskazuje na to, jak funkcjonować, żeby majątek się rozrastał. I jednym z tych propozycji znanych od Starego Testamentu, myślę, że cały czas godnych zastanowienia i wprowadzania w życie, jest dziesięcina, która wynika z zaufania i wdzięczności Panu Bogu za to, co otrzymujemy, solidarności i hojności, do której wzywa nas Pan Bóg, a więc oddawaniem dziesiątej części tego, co mamy, ubogim, czy na jakieś cele charytatywne, czy na funkcjonowanie Kościoła. Ale to tak nawiasem mówiąc. To, w czym Jezus dostrzega problem, o czym też potem mówi uczniom, to jest pokładanie ufności w rzeczach materialnych czy w dostatkach. Dlatego mówi, że trudno jest wejść do Królestwa Niebieskiego bogatym. Nie jest to niemożliwe, ale jest bardzo trudne. Myślę, że też w sobie zauważamy to, jak łatwo jest swoje bezpieczeństwo, swoją przyszłość, tak, pokładać w rzeczach materialnych, a nie w Słowie Bożym, w Bożym zapewnieniu o troskę o nas i tak dalej. To jest, myślę, że taka przestrzeń, w której w każdym czasie musimy się uczyć, że to, co otrzymujemy, to, co mamy, jest super, jest dobre i obyśmy mieli jak najwięcej, ale nie po to, żeby w tym pokładać nadzieję, ale żeby dzielić się tym, aby się rozwijać, aby też głosić Ewangelię swoim życiem. I Jezus tutaj dopowiada jedno zdanie, które jakby trwoży apostołów, tak? To kto może się zbawić? My sami nie, ale w Bogu wszystko jest możliwe. W Bogu wszystko jest możliwe. Z Nim osiągamy zbawienie. Nie tylko swoją własną mocą, swoją własną siłą czy jakimś trudem. Dalej Jezus po raz trzeci i ostatni tak oficjalnie zapowiada swoją mękę. Po raz kolejny tłumaczy uczniom, po co przyszedł i co musi osiągnąć. Ale uczniowie dalej nie wiedzą, nie wierzą, czy nie przyjmują tego, co Jezus mówi, jakby przechodziło to obok nich. Symbolem tej ślepoty jest Bartymeusz, który za chwilę będzie w Jerychu uzdrawiany ze ślepoty. Tak? Jezus pokazuje po raz kolejny potrzebę uzdrawiania wzroku. Też tego duchowego wzroku apostołów.
To niezrozumienie dostrzegamy w reakcji Jakuba i Jana. Można by się tu zastanowić w ogóle, skąd oni się urwali. Jak można w takim momencie przyjść i o tym mówić? Jezus zapowiada, że będzie cierpiał, a oni go biorą na bok i mówią, że jak już wejdzie do królestwa, to niech oni będą po jednej i po drugiej stronie Jego. Zupełne niezrozumienie. Jakby nie słuchali o tym, co Jezus mówi. Być może nawet tak było, że tak byli zaaferowani swoim tokiem myślenia, że nie przyjmowali tego, co Jezus do nich głosi. Pamiętacie, mówiłem kilka dni temu na temat wizji Mesjasza. To jest ta wizja, o której oni mówią. Mesjasz, król, ten, który przyjdzie zwyciężyć i zasiądzie na tronie, będzie panować. A więc oni chcą, skoro są jego uczniami, jednym z najbliższych, zapewnić sobie dobrą posadę w tym nowym królestwie. Tą sytuację i późniejsze oburzenie innych uczniów Jezus wykorzystuje, żeby jeszcze raz wyjaśnić hierarchię, żeby jeszcze raz wyjaśnić, w jaki sposób jego uczniowie mają funkcjonować. Ten, kto chce być pierwszy, niech stanie się ostatnim. Niech będzie sługą wszystkich. Dwa pytania na dzisiejszy dzień. Pierwsze dotyczące bogactw, posiadania, niezależnie od tego, ile mamy, bo to nie chodzi o to, że musimy mieć grube miliony. Czy dostrzegam w sobie to, że pokładam ufność w świecie materialnym, zbyteczną ufność, tak? Że to od tego zależy mój byt, albo dopiero wtedy będę szczęśliwy, kiedy będę bogaty, kiedy będę dobrze zarabiał, czy swoje szczęście i swoją przyszłość pokładam właśnie w dobrach materialnych. Jeśli tak, porozmawiaj o tym z Jezusem, żeby nas z tego uzdrawiał. Im wcześniej nas uzdrowi, tym dla nas lepiej. I drugie, z tym związane, ja dzisiaj tylko napomknąłem na ten temat, może kiedyś będzie okazja powiedzieć więcej, albo może sam poszukaj na temat dziesięciny. Czy nie warto by było faktycznie wprowadzić ją w swoje życie? Także ten element zaufania Chrystusowi, zaufania Bożej miłości i wdzięczności Jemu. Trzymajcie się z Bogiem. Pa!